No to dzisiaj już rozdzielamy poszczególne elementy, wykorzystując obliczone wcześniej informacje, na którym miejscu znajdują się spacje rozdzielające poszczególne dane, czy to imiona, czy numery, czy jakieś tam segmenty. No to zacznijmy od funkcji lewy. Równa się le, lewy, klikam dwukrotnie, klikam fx. Z której komórki pobieramy dane? Ano z A2. Liczba znaków, czyli ile tych znaków? Zobacz, tyle ile jest do pierwszej spacji minus jeden znak. Robię mu OK i kopiuję. Dlaczego minus 1? Bo gdybym nie zrobiła tego minus 1, to brana byłaby pod uwagę również ta spacja, która jest tutaj. No to teraz wyciągamy środek. Zobacz, równa się fry, jak fragment tekstu. Klikam dwukrotnie, klikam fx. Tekst, no to jest nasza komórka A2. Liczba początkowa, no to zobacz, pokazuję mu, że to jest B2, czyli masz zacząć nie od tej spacji, ale nie od tej spacji, tylko od tej literki J, czyli plus 1. Liczba znaków, to teraz trzeba policzyć, ile jest znaków między tą spacją a tą spacją. Czyli zobacz, robię mu C2 minus B2. I wtedy zobacz, nasz wynik wygląda w ten sposób. Jest Józef, ale jeszcze jest ta spacja. Widzisz, ja tej spacji nie chcę, czyli powiem mu, że chciałabym, żeby wziął o jeden znak mniej i wtedy już tej spacji nie będzie. Robię OK, kopiuję i już mamy, zobacz, wyciągnięty ten środkowy segment. No to teraz wyciągamy ostatni. Równa się pyry, jak prawy, klikam dwukrotnie i klikam fx. Co mu pokażę? Że chciałabym pobrać z tej komórki, no i teraz liczba znaków. Długość całej komórki, czyli D2, odjąć miejsce tej drugiej spacji, czyli C2. OK? Kopiuję na całą komórkę i zobacz już wyciągnięty ten ostatni element. Oczywiście pamiętaj o tym, że w poprzedniej filmie pokazywałam Ci, jak porozdzielać te poszczególne elementy, natomiast nie trzeba tworzyć takich dodatkowych kolumn, bo równie dobrze tu mogłabym zrobić, zamiast na przykład robić B2, to powiedzieć znajdź, znajdź i tu mu pokazać, że znajdź spację w tej komórce, zaczynając od znaku pierwszego, minus jeden znak, tak? Czyli tu mogę tworzyć, zobacz, od razu takie złożenie funkcji w funkcji. Pokazałam to na podstawie wielu kolumn, tak żeby łatwiej sobie to można było wyobrazić, ale takie rzeczy też można tworzyć. No to w tej części to tyle. Może jeszcze tylko dodam, że angielskie nazwy tych funkcji. Oczywiście znajdź to będzie funkcja find, długość to będzie len, lewy no to left, a funkcja fragment tekstu po angielsku to mid. No i mamy jeszcze bohaterkę right. No to już naprawdę tyle. Excel i zrobione.